Święty Krzyż. Proste ćwiczenie. Każda ćwiartka podobna do poprzedniej.
Mhm.
I najważniejsza rzecz, też ja to na przykład bardzo często robię ze swoimi dziećmi, będę chciał, żebyś teraz sobie podróżowała w kusiku ćwiczebnym. I ona jest, ma swoje lata, więc ona może jakby nosić na nasz ciężar, więc jakby nie ma potrzeby, ona się już rozkusowała, pozwólmy jej się pokusować.
Tak.
I twoim zadaniem jest to, co mówiłaś z twoją podopieczną, tak prowadzić, żeby trafiała jak najbliżej, ale na zewnątrz każdego stojaka, każdego drąga.
Mhm. Ale ma przejść drążka, czy go ominąć go?
Nie, tak jak teraz jedziesz.
Blisko, blisko, tak.
Dokładnie. I twoim zadaniem na przykład w wstępie jest aktywizować jedną ćwiartkę, a drugą maksymalnie zwalniać. A w kusie, tak jak teraz będziemy podróżowali, to twój łuk ma być, każdy łuk ma być taki sam.
Hmm. Uhu, no.
I teraz, jeżeli podróżuję, to mam raz, dwa, trzy, trzy na zakręt i trzy na wyprostowanie. Raz, dwa i trzy. I zobacz, masz ładną ćwiartkę, widzisz? I teraz chcesz, żeby wszystkie wyglądały tak samo. Zakłusuj sobie ćwiczebnym i tak sobie zacznij podróżować. Na razie prowadząc ciałem, biodrami. Ile dałaś sygnałów?
Dużo.
Dobra, to wejdź do stępa.
<laughs> 4.
Chciałabyś, żeby twoja podopieczna... Jeżeli ty dałaś 4, to ile da twoja podopieczna?
No, powinna 2, nie 4, 5. <laughs> No.
Okej. Ja zawsze lubię, tak to tłumaczę swoim podopiecznym. Zanim zaktywizujesz, to najpierw pozwolnij, żeby miał na czym się podejść, odstąp jedną rękę, żeby on poczuł, że ma do czego pójść i dopiero niech się zaktywizuje.
Tak, w sumie racja.
Okej. I wejdź do stępika jeszcze raz, bo ty chcesz zakłusować idealnie przy stojaku, przy drągu. Wejdź sobie do stępika i tam przy różowym wchodzimy idealnie do zakłuski i już patrzysz na następną ćwiartkę.
Tam. Dobra.
Już patrzysz na ćwiartkę następną. Gdzie patrzysz? O, i pach, zakłuska.
Tam już
I podróżujesz sobie. I masz takie uczucie i taką ćwiartką sobie podróżujesz do następnej. I masz takie uczucie, że ona bardzo mocno drobi. O, zad ci teraz uciekł, co nie?
drobi strasznie, no, ale dzięki temu już mi łatwo wysiedzieć. <laughs>
<laughs> Tak, i żeby ona nie drobiła, to ty chcesz wzmocnić jej zad właśnie w stępie. Aktywny stęp, krótki stęp.
Mhm.
Albo też przejściami. Czujesz, że poderwała głowę?
Nie, nie zauważyłam. Zwróciłam się na zadzie, <laughs> który wypadał.
Okej, dobra. To, ale podróżujemy. Podnieś sobie, gdzie patrzysz?
Teraz tam.
Ty zawsze patrzysz połowę koła przed siebie, prawda?
Tak. Mhm.
Czyli szukasz wzroku panoramicznego, a nie szczegółowego. Czyli najprościej patrz się cały czas na moją czapkę. Ja mam dzisiaj śmieszną czapkę albo ten szalik. Gdzie patrzysz? I rozmawiajmy teraz. Nic się nie dzieje, a rozmawiasz ze mną. Gdzie patrzysz? Dziękuję. Za każde spojrzenie w bok. Dziękuję drugie. Będę doliczał lizaki.
Dobra.
Trzecie.
<laughs>
Dziękuję. A skręcam tak? Czy naturalnie chcę patrzeć w ten sposób? Ok. Ja ci teraz pokażę, jak ja ci...
To wypada
Otóż to. I teraz wejdź na chwilę do stępa, nabierz powietrza i spuść. Gdzie się patrzyłaś?
pod siebie, pod konia.
Przed siebie, co nie?
<laughs>
Mam pytanie. Zatrzymaj ją na chwilę. Jak się patrzysz na drugą osobę, to patrzysz się tak?
Otóż to.
No właśnie.
Mogę cię dotknąć tej okolicy?
Tak.
Dobra. O, ho, ho, gdzie idę? Pry. A dziękuję. A dziękuję. A tu odpuść, po co trzymam. <laughs> O, <laughs> załapałam.
Dobra. Okej. Aha.
Jeżeli będę trzymała cały czas i będę trzymała, to znaczy ona nie wie, gdzie iść, ona się kłóci. O to opuść. Zadziałaj raz i opuść. I masz dać sygnał, nie ściągać się.
Dobra, tu nisko.
Ty to robisz niestety z racji tego, że prawdopodobnie jeździsz z dużą ilości koni, korygujesz, więc się zaciskasz, używasz trochę siły.
O.
Więc jak czujesz, że się spinasz, to nie bój się w tym momencie odpuścić. Ty chcesz oszczędzać swoje ciało i swoje zdrowie i swoją ilość powtarzania komendy.
Nie siłować się z koniem. Tak.
Nie ciągnę, daję sygnał i odpuszczam. To wszystko.
Dobra.
Czujesz, że ona się ciągnie? Do prawa, do góry. Nie, po co się przechylasz? Ty się przechylasz w tą stronę. O, i podnieś prawą rękę. O.
Wyżej. Ja już chciałam być tu, tak jak mam tu, ale...
<laughs> Tak. Ale zobacz, jeżeli ona idzie tu, to ona łopatkę ci uwalnia. Więc robię to w drugą stronę.
Teraz drugą, tu.
Dobra, wracamy na drążka.
Zakłusowaniami już teraz, czy dalej tam jeszcze?
Kusikiem, tylko cały czas chcę, żebyś podróżując obracała się w biodrach, bo ty jesteś cały czas ściśnięta w jedną stronę i ona ci wychodzi, bo ona podróżuje za twoim ciałem.
Dobra, kumam, no do ciebie. Aha.
Obróć się najpierw na mnie. Tak skręcam. O, tak samo. Nie skręcam tak, tylko tu otwieram prawą rękę. Otwórz lewą rękę do mnie.
Mhm.
O, łokciem. O tu, o. I teraz przy drążku równo, spokojnie zakłusuj na mnie. 3, 2, 1, 2. I patrzysz na mnie. Lewa ręka do mnie troszkę. O, otóż to. Cała poszła? I do tego sobie podróżuję. Oddaj trochę zewnętrzną. I niech ona się...
Oddaj zewnętrzną do tyłu. <laughs>
Tak jest, super. Co poczułaś, co zrobiła?
Odpuściła głowę niżej.
I przede wszystkim się trochę wpisała. O czym to świadczy?
Tak, też. No, że powoli trzeba działać. <laughs>
Nie, że ty blokowała się. Teraz pytanie, co się dzieje z twoją prawą ręką? Jest tak, czy jest tak?
<laughs>
O właśnie, jak ja tak się kładę, to zobacz, co się dzieje naturalnie z moim ciałem.
No właśnie.
Ty prowadzisz w ten sposób i twoja praca polega tylko na tym. Czuję, że ci wyleciała, pokaż lewą rękę do mnie, tak, opuść zewnętrzną i pokaż ciałem kierunek. I niech sobie podróżuje. Sama się zrównoważyła. Ile jest lepsza?
Dużo lepsza.
Co się dzieje z prawą ręką?
<laughs>
Czego się podnosi? Otóż to. Zobacz, ucieka ci, więc ty zaczynasz się ratować tak. Czyli blokujesz się przed ruchem, a nie pokazujesz trasę. Czyli jak czujesz, że tak się dzieje, nie, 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 ja chcę się tak obrócić. Pokaż lewą do mnie do góry, <laughs> a zewnętrzną opuść. Zewnętrzną, otóż to. I wpisz się do mnie. Tak jest. Co się wydarzyło? Już szyja duszy się rozluźnił, co nie?
Aha.
Znowu, opadła ci lewa ręka, znowu skręcam tak. Tak jest. O, i dążysz do tego, żeby ona powtarzalnie sobie tak podróżowała. Jest!
Dobry koń.
Nic nie zrobiła. Ale po co patrzysz? <laughs> Ty masz to czuć. Ty jesteś już profesjonalną zawodniczką.
No czuję już teraz.
Pokazuj bardziej moją stronę. Lewa ręka do góry. O, czułaś, ile cię wynosiła, co nie? Wynosiła cię już w połowie ćwiartki. A każda ćwiartka miała być podobna. I już obracasz, bo czujesz, że ci wynosi. Podnieś lewą rękę i obracaj się na mnie. Obracaj się na mnie. Tak jest. Pomogło ciało.
Aha.
Tak? A co się stało z zewnętrzną ręką?
Wisi. <laughs> Jak flądra.
Okej, ale chodzi o to, że wisi, bo się przekręca. Jak Neron, w dół, bu, <laughs> nie żyje.
No też. No, dokładnie.
A ramię gdzie poszło? I obracam się. Tak jest. I przytrzymaj i odpuść. I dokróć sobie wodze, bo wodze ci się strasznie wydłużyły, prawda?
No.
No jak już się ściągnęły tutaj, to już nie mam o czym parowanie. A dlaczego się ściągnęły tutaj? Bo masz wodze potwierane. Jeździsz na otwartych palcach.
No, muszę kciuki nacisnąć na wodzach.
Tak. I pokazuję lewą rączką, już pokazuj na mnie. Tak jest. I nabierz powietrza. Znowu ci opadła ręka. Tak jest. A zewnętrzna gdzie poszła? I dokróć sobie troszeczkę wodzy. I niech rytm będzie cały czas taki sam. Tu się nic nie dzieje. To, że ci wyleciała teraz zadem, prawdopodobnie za dużo trzymam. Skróć sobie wodze. Gdzie patrzysz? Dziękuję. Trzeci lizak. I troszkę taka z tyłu, co nie?
Aha.
Jak się tak ustawisz, to się sklinujesz. Rozsiądź się tak. Niech to samo podróżuje. Gdzie patrzysz? Spięłaś się na ręce? To skróć wodze. Skróć wodze o 1/3. Tak? Zadziałaj i odpuść. I pokaż moją stronę. Tak jest. I zadziałaj i odpuść. I zadziałaj i odpuść. I patrz, gdzie podróżuje. O to to. I teraz nabierając powietrza, lewa ręka troszkę w górze pokazująca kierunek, a zewnętrzną, patrz na mnie, dziękuję, czwarty lizak, zewnętrzną do stępika. Zadziałaj raz i odpuść. Raz i odpuść. I szukasz wejścia do stępa. Nabierz powietrza i połącz to ze wszystkim. Tak? I zobacz, czy jest dogięta. Jak nie, to sobie wpisz, ale masz to czuć, a nie patrzeć.
Aha.
Poczekaj, aż się wpiszę. Tak? Ja teraz, co bym ja zaproponował?
Dobra, już jest.
Stępuj, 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 stępuj. Zobacz, bo ja widzę cały czas to, co nie?
No.
A ja bym zaproponował to i teraz ja mam wrażenie, że ty masz tą wodzę za długą. Dokróć sobie troszeczkę tą. Tak. I tak sobie prowadząc, zakłusuj idealnie przy strączku, dobra? Luźniutko. Ja będę kłusował obok ciebie. 3, 2, 1, ok. I o, odprowadzam i już spokój. I już spokój. I znowu odprowadzę i rękę do przodu. Tak jest. Ty patrzysz się na środek. Tak jest. Ja już nic nie robię, zobacz. Po co się stosuję?
A ona idzie do prawej ręki, prawa ręka idzie do boku w momencie, kiedy ona zadem wypada, tak?
Nie, ja docelowo nie chcę robić nic.
No.
Ale jak ona mi się opada, to sobie podniosę, żeby głowa się dogięła i odpuszczam. Widzisz? Jest lepsza?
Jest lepsza, dużo lepsza.
A czy ja coś robię teraz?
No nic w sumie już teraz.
I o to chodzi. Ja nic mam dalej nie robić. Zobacz, ona się, o, zaczęła, podniosłem sobie, wpiszę w dogięcie, tak? I odprowadzam. I znowu. Ale dzięki temu, że ja jestem cały czas taki sam. A jak ja teraz zacznę się spinać na zewnętrznej, to ona zacznie mnie spinać.
No, to jest gorzej.
Teraz ty dociągasz do siebie, pochylasz się do środka.
Jeszcze gorzej. Aha. I się robi kraksa.
A nam chodzi o powtarzalność.
No.
Jeśli myślisz o kupnie konia, w opisie znajdziesz link do darmowego rozdziału mojego ebooka. Wystarczy wypełnić krótką ankietę, by go otrzymać. Czy coś, co teraz ja ci powiedziałem, ja wiem, że jakby większość z tych rzeczy wiedziałaś, ale czy czułaś, że Być może coś pokazało ci inny kierunek pracy.
Tak, zdecydowanie.
Jedną rzecz, którą czujesz, że
No mniej siłowo na pewno, nie? Jeszcze mniej siłowo, bo też nie uważam, że używa jakoś mega dużo siły, ale myślę, że jeszcze bardziej można to zminimalizować.
dobrze, a teraz jak żebyśmy to tak podsumowali, czy ta siła wynikała z siły, którą używałaś, czy ze spięcia?
Ze spięcia, no zdecydowanie.
Okej.
No, nadgarstki pokazywałeś, to zdecydowanie mogłyby być luźniejsze.
I my to rozumiemy, że jakby w codziennej pracy z końmi, pokazywaniu wielu rzeczy, czasem musisz coś zrobić na szybko, ale pracując ze swoim koniem, ty jesteś odizolowana od wszystkiego, co jest dookoła.
Tak. Mhm.
Ty zaczynasz jakby reset i to jest twój czas na pracę z twoim partnerem.
Mhm.
Ja przynajmniej tak do tego podchodzę, ale ja wiem, że każdy podchodzi zgodnie ze swoimi możliwościami.
Tak.
Czy z tego, co na chwilę, bo zrobił się taki troszeczkę miszmasz jednego, drugiego, trzeciego, czwartego ćwiczenia, z którego żadnego tak naprawdę nie skończyliśmy, a to, co chciałem zrobić, docelowo, do popracowania z tobą nad tymi kawaletkami, nie dotarliśmy.
Aha. No nie.
Ale wyszły inne rzeczy, skąd, dlaczego, co, skąd wynikało.
Tak.
I czy uważasz, że coś możesz wykorzystać dla siebie albo dla swojej pracy ze swoimi podopiecznymi, albo coś, co było inne niż do tej pory słyszałaś?
No zdecydowanie. No te zatrzymania były ciekawe na tej ścianie, nie? Że to jednak jest dużo lepsza opcja <laughs> niż siłowanie się z koniem.
Okej. Czyli wykorzystywanie asortymentu, którego posiadasz.
Tak.
Czyli przygotowanie, wykorzystanie sytuacji, która jest dookoła ciebie na twoją korzyść.
Aha.
Czyli wszystko jest twoim sprzymierzeńcem, a niekoniecznie przeciwnikiem. Wiele osób mówi, no za chwilę mam ścianę, no ja nie mam z czym pracować. To ją wykorzystaj. Okay? Tak ja do tego podchodzę, ale wiem, że to zależy od wielu czynników. Z tego, co ja na razie co na razie zrobiliśmy, co ci się podobało, a co ci się nie podobało, jeżeli chodzi o sposób mojej komunikacji do ciebie. Czy ja wiem, że z niektórymi osobami pracuję się bardziej kinestetycznie, niektórymi obrazkowo.
W komunikacji może tego, że czasami musisz jeść na wprost i pytanie, czy właśnie, wiesz, ja te schematy swoje, nie? Jak już powiedział jeść na wprost na słup, to bym wjechała na słup, to bym skumała. <laughs> A jak już na wprost, to mam taki, wiesz, typowe na wprost, to jest po prostu jazda przy ścianie i tyle, nie? Tak się zazwyczaj to odbiera. No, a tak to byłoby, myślę, że bardziej jasne, a tak to więcej nic nie ten, do komunikacji to git. Więcej to też było drugie pytanie, jakie było drugie?
Chodziło mi o to, czy mój sposób komunikacji był dla ciebie odpowiedni, bo ja zakładając, że z kimś pracuję, chcę dostosować swój styl komunikacji do jego naturalnych potrzeb.
Tak, no pomijając.
I teraz kwestia jest następująca, że to, co wspomniałaś, to jest tylko zrozumienie schematów albo to, co pracowaliśmy.
Tak.
Dlatego ja powiedziałem, że najlepszy efekt pracy zawsze mam na trzeci dzień konsultacji, gdzie ty już rozumiesz, o co mi chodzi i mamy ten sam język.
Tak, już język jest znany.
I to samo zrozumienie, albo to samo spostrzegamy. Dlatego dla mnie najważniejsze jest to, żeby zobaczyć, co ty czujesz i co ty widzisz i co jest dla ciebie pewnikiem i dostosować swój język do tego, Żebyśmy rozmawiali na podobnej przestrzeni i wyciągnęli coś, co może ci pomóc.
Mhm.
Po prostu. Bo na tym ćwiczeniu możesz zrobić tysiące rzeczy, ale pierwsza podstawowa rzecz to jest praca w podobnym układzie bez konieczności spinania się. Aż praca przez skoki to będzie zakręt, w którym ja pracuję równo, ale skok jest przy okazji, bo to ona skacze.
Tak, po drodze.
A jak ona skacze luźno, to ona się nie musi spinać.
No właśnie.
I nagle z konia nawet nerwowego masz konia, który robi to elastycznie, luźno, swobodnie, bez konieczności zapinania czarnych wodzy, siłowania się.
Ta.
I ja nie mówię o sile, ja mówię o spięciu, bo bronię się przed ruchem, a ja chcę go wykorzystać.
No właśnie.
Nie chcę się bronić przed ścianą, chcę ją wykorzystać dla siebie.
Mhm.
To jest jakby szczątek z tego, z czym się pracuje, ale tutaj zobaczyłem jakby w tym aspekcie największą pracę. Także ja ze swojej strony dziękuję Ci za to, że Ty byłaś otwarta, bo jesteś instruktorem, jesteś nauczycielem i uczysz swoich podopiecznych i wiem, że często ciężko jest, no co mi ktoś będzie mówił?
No wiem, niektórzy tak mają. To prawda.
Więc dziękuję Ci przede wszystkim za Twoją otwartość i za Twoje starania, a jak błędy komunikacyjne, kwestia doświadczenia siebie. Tak ja to rozumiem.
Mhm, tak.